Witajcie, drogie panny, na czytaniu relacyjnym. Mam nadzieję, że taka forma czytania spodoba się Wam, okaże się w czymś pomocna dla Was, bo jak widzicie, tutaj jest energia Wasza, Waszego partnera ukochanego, osoby, o której po prostu myślicie, słuchając tego czytania. I ta energia taka pośrodku między Wami. Będą też tutaj pokazane w tym czytaniu potrzeby po Waszej stronie, po stronie Waszego partnera i będą też działania. No i oczywiście rezultat tego czytania. Ale teraz może skupmy się na tym, co jest u Was. U Was jest jakaś blokada. 8 mieczy mówi o tym, że nie umiecie wyjść poza jakiś schemat, że jesteście w czymś uwięzieni, że coś Was blokuje. Nie wiecie, co z tym zrobić. I to jest blokada w tej relacji na tę Waszą osobę, o której myślicie. Być może jest jakiś ciężar przeszłości, który trzeba by zrzucić, tak jak tutaj ten anioł, który otrzepuje się z jakichś ciężarów, starych piór, które muszą odfrunąć. Być może właśnie to jest jakiś sposób na to, żeby bardziej lekka była ta wasza relacja, żebyście wy mogli się z czegoś otrząsnąć. Po stronie waszego partnera jest chęć porozumiewania się, bo tutaj jest paź mieczy, który mówi o właśnie czymś takim, co przychodzi być może do waszego partnera, jakaś informacja, być może właśnie od was dociera coś do niego, bo to piórko, które wy zrzucacie, jak gdyby tutaj jest kontynuacja, spada do tego waszego ukochanego, ukochanej i o czymś go informuje, coś mu rozjaśnia, bo pomiędzy wami jest karta słońca, karta takiego blasku właśnie, świecenia, oświecenia, zobaczenia czegoś, jakiejś prawdy, która coś pomaga wam w tym związku zrozumieć. Myślę, że tą prawdę jest trudno wam wypowiedzieć. Może wasz partner właśnie będzie usiłował coś z was wydobyć, bo u was jest ta blokada. Ale w rezultacie myślę, że tutaj dojdzie do jakiejś rozmowy i może być nawet dość gwałtowna, bo pokazują to następne karty. Tutaj to jest kwestia potrzeb.
Czego potrzebujecie Wy? Wy potrzebujecie właśnie rozmowy, takiego obgadania jakiegoś problemu, jakiejś sprawy, którą Wy zauważacie. Być może właśnie chcecie wydobyć coś z siebie, jakąś prawdę, którą od dawna chowacie i mieliście na to blokadę założoną, tak? Bo baliście się, żeby być może partnerowi nie było przykro, albo nie chcieliście zaogniać czegoś, ale takie coś pochowane i tak w którymś momencie musi się pokazać, musi wybuchnąć. Te emocje wychodzą, chociaż tutaj może mało jest w tym momencie jeszcze emocji, ale jest chęć po prostu komunikacji. Wy chcecie wydać z siebie jakiś komunikat, powiedzieć o czymś. Co jest po stronie waszego partnera? Jaką on ma potrzebę? On ma potrzebę spokoju, przyjemności, <laughs> miłości, takiego bezpiecznego poczucia się w tym, co stworzyliście, w tym, co macie. Myślę, że on zauważa Was jako, jeżeli Wasz partner jest mężczyzną, to zauważa Was jako właśnie taką kobietę, której potrzebuje, która spełnia wszystkie jego życzenia, to znaczy wyobrażenia. To jest takie 100% kobiety w kobiecie. Bycie cesarzową to bycie na piedestale, to bycie zauważoną. Jeżeli jesteście, drogie panny, mężczyzną, to po drugiej stronie jest właśnie chęć bycia prawdziwą kobietą. Wasza partnerka chce być zauważona, chce emanować tą kobiecością. Jest otwarta na przepływ, na komunikowanie się właśnie. I myślę, że dojdzie do jakiegoś porozumienia między wami. Dostrzeżecie te wzajemne swoje potrzeby i ta rozmowa, która może nie być jakaś bardzo delikatna, bo rycerz mieczy jest gwałtowny, jest bardzo dynamiczny, wie, o co mu chodzi i w taki sposób dość zamknięty na wszystko, co jest wokół, prowadzi do tego celu. Więc myślę, że to jest ta determinacja też jest potrzebna z Waszej strony, żeby coś wyjaśnić. I tutaj rodzi się pomiędzy Wami coś nowego.
Bo jest głupiec, to jest energia tworzenia czegoś nowego. Takie właśnie wyjaśnione stare sprawy mogą dać finał w postaci podjęcia decyzji o budowaniu czegoś na nowo, w nowy sposób, z nową świadomością siebie i tej relacji, bo albo chcecie ją kontynuować właśnie i wtedy rzeczywiście przemierzacie te obszary, które Was dzieliły, żeby móc dojść do jakiegoś kompromisu, żeby się dogadać, żeby partner, partnerka mogli się czuć właśnie w roli takiej cesarzowej, która jest spełnieniem, jest obfitością, kocha, może otaczać opieką innych, daje się kochać, jest taką cudowną obietnicą obfitości. Ale to musi się odbyć na jakichś nowych zasadach, które właśnie, myślę, wyjdą z Waszych ust. Wy coś wypowiecie i myślę, że ta rozmowa będzie możliwa i ona da jakiś konkretny efekt. I teraz może popatrzmy na działania, jakie będą z Waszej strony. To jest właściwie też rada i jakie będą ze strony Waszego ukochanego, ukochanej. I oczywiście mamy tutaj wynik końcowy, rezultat. I rezultat jest piękny w postaci asa kielichów. To jest właśnie zaczynanie czegoś nowego. To jest podbicie tamtego głupca, którego pamiętamy. To jest na nowo zakochiwanie się w sobie. Ale jaka jest rada u Was? Co zrobicie ewentualnie? Odejdziecie od czegoś, co nie jest już dla Was. Zostawicie coś za sobą, jakąś przeszłość być może. Jakieś wypominanie, tak, czegoś, co było i nie zrealizowało się według Waszych oczekiwań. Odwracacie się. Myślę, że nie od relacji, bo ta relacja tutaj ma duży potencjał. Zwłaszcza, że po stronie działań Waszego partnera jest 6 kielichów, więc to jest karta wybaczania, miłości bezwarunkowej, takiej miłości na co dzień, której się poddajecie, która jest widoczna w małych rzeczach, w małych właśnie codziennych czynnościach, w takich małych czułościach, które będziecie mogli teraz zauważyć, bo sytuacja się oczyszcza, coś zaczynacie rozumieć oboje i Wy odpuszczacie coś, od czegoś odchodzicie, bo zauważacie dzięki właśnie temu porozumiewaniu się, zauważacie jakąś prawdę, zauważacie coś i wasze serce jest otwarte na nowe możliwości, na nowy etap w tej relacji, bo jest ten as kielichów, który jest piękną energią, taka bardzo uzdrawiająca, taka odnawiająca, taka dająca nadzieję, takie motyle w brzuchu od nowa. Być może właśnie, że ten letni czas, taki lipcowy, będzie obfitował w możliwości, żeby oddalić się od problemów, żeby gdzieś może razem pojechać, chociaż tutaj no, nie ma jakichś wyjazdowych kart, ale to, że Wy macie w sobie taką energię, żeby coś zostawić, to energia partnera odpowiada na to natychmiast, tą bezwarunkową miłością, tym oddaniem. I jest uzdrowienie, jest porozumienie, żeby spróbować jeszcze raz, od nowa, na innych zasadach. I może teraz spójrzmy na wszystkie karty razem, które pokażą nam jakiś wniosek, może jeszcze podsumują nam to, co się może zadziać w tym lipcu w Waszej relacji. I tutaj to słońce tak bardzo pokazuje, że tu będzie optymizm Was obojga, żeby coś zbudować. Tu będzie sfokusowanie być może na Waszych potrzebach. Tu będzie większe zrozumienie tych potrzeb i tutaj będzie też kreowanie czegoś. Myślę, że wspólnie rozpoczniecie wysiłek nad czymś konkretnym. Pójdziecie jakąś drogą, która Was zbliża. Być może jakieś wspólne zadanie, wspólne działanie. Tutaj bardzo dużo jest po stronie partnera zaangażowania, chęci otworzenia się na wszystko, co Wy zaproponujecie. Bo jest, zobaczcie, w tym paziu mieczy, który chce właśnie porozumienia, który chce dowiedzieć się czegoś, który chce coś przekazać. Jest takie otwarcie ramion. I Wy może właśnie wychodzicie dzięki temu ze swojego zamknięcia, z tych jakichś takich struktur starych, żegnacie może przeszłość. Wiele Was łączy, bo po stronie partnera jest tutaj 6 kielichów. To jest też przeszłość, która Was łączy. To jest bycie w tu i teraz, ale właśnie z taką miłością, z takim zrozumieniem, z taką czułością na co dzień. I dzięki temu właśnie myślę, że to zaangażowanie partnera pozwoli Wam pokonać jakieś Wasze problemy, być może zupełnie innej natury, nie w tej relacji, tylko no każdy z nas, nosząc jakieś w sobie niepoukładania i problemy, przenosi je na relacje. Ale macie taką bazę w tym swoim partnerze, partnerce, taką bazę i stałość, bezpieczeństwo, otulenie, miłość i dzięki temu poradzicie sobie czy z jakimś konkretnym problemem, który Wy macie, drogie panny, czy z problemem, który się w związku z tym rodzi w Waszej relacji i zaczynacie coś nowego, jakiś nowy etap. I to jest bardzo piękny etap. To jest etap, w którym możecie być znowu tacy rozuśmiechani, tacy pełni optymizmu, tacy na nowo po prostu zakochani. Zakochani w sobie, zakochani w życiu, bo w tych kartach jest dużo takiego nowego. Zobaczcie na ten rząd kart po środku. Słońce, głupiec, który właśnie coś rozpoczyna. Słońce to kreacja, to chęć tworzenia i tworzenia w takim świetle, w prawdzie. To jest pójście po sukces. I ten as wody, który mówi właśnie o rozpoczynaniu czegoś z takim emocjonalnym zaangażowaniem, z otwartym sercem. Być może jest jeszcze tutaj dla niektórych panien taki scenariusz, że przychodzi właśnie do Was jakaś wiadomość, która coś rozświetla, coś rozjaśnia, ale jednocześnie bardzo bulwersuje. Jest taka trudna na pierwszy rzut oka do przyjęcia i zmusza Was do jakiegoś nowego sposobu patrzenia, myślenia, odchodzenia od czegoś starego, co już nie jest dobre. Przestawiacie się na jakieś nowe tory i to jest fajne, bo w ten sposób tylko zyskujecie. Wychodzicie z jakichś starych ram i wchodzicie w coś nowego, nieznanego i to jest na pewno dobre dla Was i dobre dla Waszej relacji. Ale wszystko to jest mniej istotne wobec faktu, który tutaj bije po oczach, że Wasz partner, Wasza partnerka jest kimś, kto jest taki bezpieczny, stały, o kogo można się oprzeć, kto kocha bezwarunkowo, kto ma otwarte ramiona, zawsze. Wtedy, kiedy jest Wam źle, wtedy, kiedy jest Wam smutno, ten ktoś Was przytuli, ukocha. I to jest, słuchajcie, fantastyczne przesłanie. I życzę Wam, żeby ten lipiec właśnie był taki, żebyście się mogli o tym przekonać, że ten, kto jest obok Was, jest zakochany w Was bezwarunkowo i zawsze będziecie mogli na niego liczyć.
I bardzo bym chciała poprosić Was, żebyście w swoich komentarzach dali znać, na ile z Wami rezonuje to czytanie i na ile w ogóle ta formuła czytania sprawdza się i podoba się Wam. Do usłyszenia.